Siemaneczko, z tej strony Ksawrex Games, Music, ale nagrywam teraz o grze. No dobra, w dzisiejszym odcinku zgadnijcie, gdzie ja jestem. I uwaga, oto przy wielkim domu youtuberów. Dobra, nie zdradzę nigdy swojej twarzy w prawdziwym życiu i tak jak w Minecrafcie. Może za 2 lata w Minecrafcie zdradzę. Może. Jak będzie 100 tysiąc subskrypcji, to wtedy odsłaniam swoją twarz. Będę musiał zrobić, bo ja nie jestem takiego prawie samego. Nie no, dobra. Pokażę wam. W dzisiejszym odcinku sobie nie wiem, co będziemy robić. Takie tam rzeczy. Dużo będziemy robić, porabiać. I se... Ach, ja. Dzisiaj jestem cały czas w domu. Pamiętacie ten odcinek, jak to robiliśmy odcinek? Się przejdziemy na kawałki. XD. To takie zawsze przeszkadza, dobra. Marcel, jeżeli ty to oglądasz, to napisz mi na telefonie we wiadomościach, czy ten telewizor i ta półka, ta tu, czy ci się podoba. Napisz we wiadomościach do mnie. Czekaj, musimy włączyć telewizorek. Oglądamy ten program, co lubię, czyli Nickelodeon. Dobra, ludzie, ja idę do Biedronki. Nie wiem, dobra. Może spotkam wtedy Janusza. Zrobię pauzę. Dobra, jest. Nie powinno się tam. Dobra, w sobotę będzie może live z Marcelem. Nie wiem o czym. Może z BS-a? Nie wiem.
Dobra, ja wiem, chyba co porobimy? Będzie na całkowicie serweru, czy co? Poczekajcie, jaka jest głębokość? 1, 2, 3, 4, 4 kratki, serio. A już zapomniałem, muszę tutaj wstawiać bloki. No nie da się. To jakąś czy... Aha, już wiem. Tam by. Tutaj chyba jest? No jestem zarąbisty. Dobra, Marcel, ja chyba ci pokażę, jaki to jest prezent, jeśli to oglądasz, do ciebie w tym domu youtuberów. A więc nie zatrzymuj tego czasem. Ja, i uwaga, widzowie, ja wam to pokażę Marcelowi, jeśli to ogląda. Tak? 3, 2, 1 i widzicie? To jest to całe dla niego, widzicie? Tam jest cały ten pokój jest zawalony diaksami. Widzicie? Tu jest nawet 0,3. To widać? Dalej tego nie chcę poprawiać, Marcel sobie to poprawi. Tak niespodziewanie.
Telewizor trzeba włączyć. <gasps> Jezu, się zalękłem. Ty, wyłączyłem ci już telewizor. A więc pa. Chwila. Chwila, chwila, muszę tutaj ściszyć całkowicie telewizor. Nie wiem, czy było słychać wszystko. Tylko tutaj mój brat oglądał Nickelodeon. A pokój to ja mam. Nie ma miejsca, bo mój brat tam. Dobra, pamiętacie to? Pilot do telewizora Samsung XD. Aha, dobra, to tego chyba nie ma. Tak. Czy wy wiecie, co się teraz stało? Poczekajcie, muszę wyjść z mojego... Dobra, ja wchodzę z powrotem na świat. Mogę tak... No nie można. Chwila, chwila. Kłaść się mogę. Czy wy wiecie, o co to halo? Czyli w tych miejscach mogę kłaść? Ale co się stało, ludzie? Co się stało? A ja nie wiem co. O, jest Fire Aspect Fire. Nie wiem, czy muszę jakie coś, ale zawsze chciałem mieć taki mieczyk. Nigdy go nie schowam. Na tych diamentowych mieczach Fire Aspect to jest to niemożliwe prawie. Tylko na tych złotych, diamentowych.
Odblokowało się to coś? No nie no. No nie da się, niestety. To będzie drewno. Nie, tak jakby podjazd, no. Takie do gry. Dobra. Dajemy drewno. Na teraz w tej wiosce to będziemy robić to, co chcemy. Nie będziemy się bić mieczami. Nawet jeśli ktoś kogoś wkurzy, że wysadzę twoją wioskę, tak do pranku to możemy. Nie, dobra, na pranki to nie. Pranki no to mogą być, ale jak się aż wkurzysz, nie? Ja mogę robić, ale pranki nie. Nie wiem, czy wy macie Minecraft albo nie, ale przetestujemy to na jakimś mobie. Ja nie wiem, gdzie jest mob. Teraz szukamy moba. Czyli potwór, ja szukam, nie. Noby. Noby tak może być.
Live będzie z tego, czy mi się podoba, Marcelowi się podoba ten domek. Obserwujcie, czy są tutaj jakieś moby. Ja zapomniałem już. Zapomniałem, że się palą w dzień. Pigmony. Co? Co? Ty masz taki mieczyk? Masz taki mieczyk? Na serio? Masz taki mieczyk? A pa na mój, pa. I teraz. Zapomniałem, że wy nie reagujecie na ogień. To co z wami jest nie tak? A może to dlatego? Zapełnione. Tak, creeper. Bez łapek nie pobijesz mnie. No i widzicie. Na dwa hity zawsze jest pająk. To jest balkon. Tu jest balkon. Tu jest balkon. Udało się! Udało się!
Dobra, ja już chyba kończę ten odcinek. I tak już jest za długo. Dobra, subskrybujcie kanał Marcela Gamesa. Subskrybujcie mnie. I to będzie na tyle odcinka. Dawajcie łapki w górę u mnie i u Marcela. Tak. No i ja już się z wami żegnam. Pa, pa!